Każdy dzień różni się od siebie, jak i każdy poranek różni się od siebie. I każdy z nas na swój własny sposób różni się od siebie i nie ma w tym nic złego. A wręcz przeciwnie, jest to najwspanialsza rzecz, jaką możemy posiadać. Właśnie tą inność, tą różnorodność. Właśnie to, co sprawia, że właśnie ty jesteś tym, kim jesteś. A więc dzisiaj, od dzisiaj pozwól sobie być tym, kim jesteś. Zamiast czekać, aż ktoś inny zdecyduje, gdzie i kim masz być. Powiedz na głos, pozwalam sobie czuć to, co czuję, zamiast czuć to, co inni czuliby na moim miejscu. Pozwalam sobie myśleć to, co chcę oraz daję sobie prawo do mówienia tego na głos lub nie, w zależności od tego, czy taka jest moja wola, czy nie. I z jeszcze większą odwagą powiedz do siebie, pozwalam sobie podejmować ryzyko, jeśli mam taką ochotę, pod warunkiem, że to ja zapłacę za to cenę, a więc to ja jestem odpowiedzialny za moje własne czyny. Pozwalam sobie czuć i szukać tego, co świat może mi zaoferować, zamiast czekać, aż ktoś da mi na to pozwolenie. A więc pozwalam sobie być tym, kim jestem. I już nie czekam, aż ktoś inny zdecyduje, gdzie i kim mam być.